Szczęśliwego nowego roku! A no tak, może dla innych on jest szczęśliwy, myślimy sobie, ale na pewno nie dla nas. A dlaczego? Aha, wszystko przez te nieszczęsne postanowienia noworoczne, które powodują, że nam sen schodzi z powiek, że jesteśmy podminowani, nabuzowani wewnętrznie i nie cieszymy się wcale tym nowym rokiem. O! No i co? Nie od razu przecież Kraków zbudowano i malutkimi kroczkami tak tup, tup, tup uda się zrealizować te postanowienia noworoczne. Zacznijmy od takiej klasyki pod tytułem Rzucam palenie. No i cóż, wyobraźmy sobie, że ktoś pali paczkę papierosów dziennie. Ale paczkę papierosów dziennie? No przecież to jest absurdalne, to jest niewyobrażalne. Ja nigdy nie paliłam, nie palę i nie mam zamiaru palić, bo przecież umówmy się, jest to uzależnienie bardzo smrodliwe, bardzo niezdrowe, no i cóż, i jeszcze dodatkowo niezwykle kosztowne, zwłaszcza gdy groszem się nie śmierdzi z nadejściem nowego roku, prawda? No właśnie. No więc ktoś pali pół paczki papierosów dziennie. Stanowczo za dużo, no ale cóż na to poradzimy, no trudno, trudno. Jest ten ktoś dorosły, prawda, mamy nadzieję, no i no nic na to nie poradzimy, ale właśnie poradzimy, bo trzeba rzucić jednego papierosa rocznie. I sukces zadowoleniem murowane. Będzie pani zadowolona i pan też będzie zadowolony. No i co? Wyobraźmy sobie, że ktoś wychodzi codziennie na takiego wieczornego papieroska, tak zwanego, ze swoim ulubionym pieskiem. I tak sobie idzie, idzie i tak mu jest fajnie i tak sobie popala tego swojego papierocha i tak sobie myśli, jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Och, ty mój papierosie wieczorny. No ale co? Musi go rzucić, nie ma innego wyjścia. No i tak mu jest wtedy niedobrze na tym świecie, tak mu jest szaro, tak mu jest źle i płakać się chce i tak się jakoś w środku i ogólnie jest naprawdę niefajnie, niefajnie, zdecydowanie niefajnie i z każdą chwilą coraz mniej fajnie. I już wydaje nam się, że co, że cały świat popala. Cały świat, wszystko pali, wszystko, nawet nasz pies najwyraźniej pali i myszy w trawie popalają i dziki w krzakach też palą i wrony w gnieździe najwyraźniej też palą, też kopcą, jeszcze są złośliwe i kraczą kra, kra, nie uda ci się, nie uda, ha, ha. Ale uda się, uda, uda, spokojnie. Wkraczamy w tej najgorszej chwili, tego pierwszego dnia, z ćwiczeniami dykcyjnymi, które są niezwykle uspokajające, dobre na wszystkie rodzaje nerwów i stresów. I tak zaczynamy od ptap, tip, tip, top, tup, tap, tip, tip, top, tu, ptap, tip, tip, top, tup, tap, tip, tip, top, Zi, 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 zi i tak dalej, i tak dalej. Do wyboru, do koloru. Stosujmy je śmiało. I jesteśmy od razu uspokojeni, zrelaksowani. Wszystko wraca do normy, wszystko jest znowu fajnie. Idziemy sobie beztrosko, tak, i łapiemy luz wewnętrzny do domu. Ale w drodze powrotnej robi nam się znowu tak nie za dobrze, nie za dobrze. I tak by się chciało zapalić, ale nie można. Oj, nie można, nie można. No ale co, nie można, nie można, wszyscy mogą, tylko nie ja. No nie, no nie, no nie ja, nie ja, nie mogę. Nie, nie można. Nie można, postanowienie jest postanowieniem. No więc wtedy wkraczamy szybko z takim zabawowym ćwiczeniem z dzieciństwa, z czasów podwórkowych cudownych, które polega na tym, że robimy tak. Brim, bram, brim, tabela, pta, brasa, pta, bela, pta, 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 brim. I szybciej, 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 szybciej. Brim, bram, brim, tabela, pta, brasa, pta, bela, pta, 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 brim. I jeszcze szybciej, jeszcze, jeszcze, jeszcze szybciej. Ile fabryka da, jak to się mówi. I to nas bardzo uspokaja. Wchodzimy sobie do domu, wkraczamy, robimy sobie jakąś tam na przykład wieczorną herbatkę, popijamy, ale wtedy robi się niefajnie znowu. Robi się nawet bardzo źle i myślimy sobie, nie no, zapalimy tego papierosa przecież teraz, no sami tego nawet nie zauważymy, bo gdzieś tam w przejściu między kuchnią a pokojem, w korytarzu tam <laughs> tak niefrasobliwie, tak od niechcenia, no co zrobić? No jak mus to mus. Nie ma mus, nie ma mus, trzymamy się postanowienia i wtedy wkraczamy z takimi drobnymi kłamstewkami, które zawsze nam uratują sytuację. Są naprawdę niewinne, ale bardzo skuteczne. I myślimy tak, że nie odkurzyłam, muszę zaraz to zrobić. O, biurka nie uprzątnąłem w nowym roku, muszę to natychmiast wykonać. A poza tym tak, no to no, pranie trzeba by zrobić. Posprzątać w sypialni, o, buty poukładać, powyrzucać stare rzeczy. Jeszcze muszę zrobić to dzisiaj, to, tamto, a potem to tamto, tamto, siamto, a jutro tu pójdę, tam pójdę, to załatwię, to załatwię, to zrobię, to nie zrobię, to trzeba zrobić, a potem... O, tak, wymyślamy miliony, miliardy spraw do załatwienia, niecierpiących zwłoki i jesteśmy tym tak umordowani, że padamy i śpimy jak drwale, jak kamienie przysłowiowe. Śnią nam się cudowne sny, budzimy się zrelaksowani, myślimy sobie, motylem jestem, aha, la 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 la, motylem jestem, takim niepalącym jednego tego papierosa, aha. Jest nam cudownie. I skoro to się udało, to naprawdę uda nam się w tym roku właściwie wszystko. Wszystko będzie możliwe, wszystko będzie wykonalne i świat jest piękny, piękny, a będzie coraz piękniejszy. No i co? Można? Można. Szczęśliwego nowego roku. Mhm.